Witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się demontażem. Pokażę Wam, jak zdemontować boczek w Peugeotie pięćset osiem z roku dwa tysiące trzynastego. I do tego będziemy potrzebować następujących narzędzi. Na pewno Torx T trzydzieści plus e, jakieś pod-, narzędzia do podważania. Wiadomo, najlepiej by były plastikowe, żeby nie pouszkadzać elementów. Także zaczynamy. Zaczniemy sobie od demontażu tego plastiku, pod którym znajdują się dwie śrubki na Torx T trzydzieści. Trzeba go delikatnie podważyć czymś cienkim najlepiej. Tutaj akurat użyję metalowego, metalowej takiej podważaczki, z tego względu, że inna tam się nie mieści. Jedna śruba, druga śruba, Torx T trzydzieści. Dobrze, następną rzeczą, którą musimy zrobić, to jest ściągnięcie plastiku, mm, plastiku, w zasadzie przycisku z plastikiem, który trzyma przycisk do regul, do podnoszenia szyb i opuszczania. Musimy go wydostać do góry w sposób taki, podważyć go najlepiej z czymś plastikowym, jak wcześniej już wspominałem. Odpinamy kostkę. Plastik ściągnięty. Kolejną rzeczą jest kołek w tym miejscu, blisko zamka. Ten mały tutaj. Hyc, hyc, hyc.
Wkładamy. Dobrze, i na tą chwilę boczek w zasadzie jest poodkręcany wszędzie. Nic więcej go nie powinno trzymać. Musimy go teraz, że tak brzydko powiem, wyszarpać. Najlepiej zacząć od dolnego lewego rogu, bo jest tam dostęp, żeby go po prostu złapać i pociągnąć. Pociągnąć lub wyszarpać. O właśnie tak. Najlepiej zrobić to szybko, nie mocno, a szybko. Wtedy kołki ładnie nam wyskakują i nic nie jest uszkodzone. Hyc, hyc. Podciągamy go do góry, żeby wyszedł z uszczelki. I boczek jest nasz. Dziękuję za oglądanie. Niech to się trzyma. Elo!